Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kaliber, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam swoje statystyki z Black Ops sześć Zombies, bo wczoraj udało mi się zdobyć Prestige Master. Jak widzicie, wbiłem poziom pięćdziesiąty dziewiąty, czyli tak prawie dokładnie trzy miesiące temu po premierze zdołałem zdobyć y, mistrzostwo, czy tam Master Prestige. I dzisiaj chciałem pokazać swoje y, statystyki, y, rankingi, wszystkie medale oraz wszystkie wizytówki, jakie ja zdobyłem przez te ostatnie trzy miesiące. I pierwsze może przejdziemy do koszar i sobie wejdziemy w wyzwania. Pójdziemy pierwsze na wizytówki. Jeżeli chodzi o takie początkujące, to tutaj karierę zdobyłem w stu procentach. Jeżeli chodzi o twardziela, no to tutaj niektóre zrobiłem. W ogóle nie wykonałem żadnego zadania, jeżeli chodzi o zebranie danych. Tutaj jeszcze niedużo by zostało do ukończenia mistrzostw prób S A U, z tego co widzę. I z tym ujawnieniem nagrody to bym chyba prędzej musiał dużo wykonywać tych questów z Terminusa. Mm, a poza tym to tutaj nic ciekawego nie ma. Jeżeli chodzi o prestiż, niektóre wyzwania wykonałem w stu procentach, niektóre jeszcze w ogóle nie wykonałem. Te na przykład wyzwania jeszcze nie, nie zrobiłem, bo wczoraj odblokowałem ten Prestige Master, więc też nie zobaczyłem, jakie tutaj zadania w ogóle są. Z Prestiżu dziesiątego nic nie zrobiłem, bo głównie skupiałem się na wysokich runach z mapy Liberty Falls, ale niektóre z tych wyzwań ukończyłem w stu procentach. Są jeszcze takie wyzwania, gdzie ja muszę jeszcze zrobić, na przykład tutaj muszę zdobyć kilka losowych perków. Tutaj na przykład no, jakieś zabójstwa z nagrodami za serię z tajemniczej skrzynki. Takie niektóre banalne jeszcze wyzwaniami zostały. To na przykład takie zadanie mogę jeszcze zrobić podczas wysokich rund, ale to to na wszystko przyjdzie pora. Więc w planach jeszcze mam ukończenie wszystkich wyzwań w tej grze. Jeżeli chodzi o mokre roboty, to mam odblokowane dziewięć wizytówek. Wizytówkę mam tutaj uzbrojony po zęby, czyli posiadanie wszystkich broni na poziomie legendarnym, na poziomie trzecim z Packa Puncha oraz z wyposażonym modyfikacjami oraz osiem aktywnych atutów. I to chyba właśnie zdobyłem po ukończeniu easter egga z mapy Citadel de Mort, bo kiedy pokonamy tego bossa, kiedy uminie taka scenka, to mamy wtedy wybór, czy chcemy kontynuować tą grę, czy nie chcemy kontynuować tej gry. Bo jeżeli wybierzemy kontynuuj, to zdobędziemy kilka ciekawych nagród, takie jak legendarne ulepszenia broni, legendarne klucze, legendarne kryształy, które ulepszą naszą broń i to mi troszeczkę pomogło zdobyć właśnie to osiągnięcie. Tutaj zdobyłem trzysta punktów grając w kręgle na Liberty Falls. Tutaj zdobyłem dwadzieścia tysięcy esencji, nie dając się trafić w zadaniu, gdzie trzeba odebrać taki relikt czy taką monetę. To jest Wyzwanie za ukończenie rundy setnej. Tutaj dotrzeć do trzydziestej rundy nie padając w walce to jest chyba najłatwiejsze wyzwanie, jakie tu można zdobyć. Chyba to było pierwsze wyzwanie, które zdobyłem z mokrej roboty. Zabójstwo wrogów jedną nagrodą za serię. To chyba było na mapie Liberty Falls i użyłem do tego chyba Chopper Gunnera, mi się zdaje. To akurat jest bardzo proste. Aktywujesz autoholika i po prostu sobie, mus-, sobie muszą was powalić. No i tutaj chyba najbardziej upierdliwe wyzwanie, jakie tu jest, czyli zdobycie mgławicy czy też nebuli do trzydziestu trzech broni w trybie zombies. I uwierzcie mi, że to mi zajęło kupy czasu, bo zdobycie złotego kamuflażu oraz zdobycie tego opalu schodzi niesamowicie długo. Natomiast kiedy zdobędziecie już, y, kamuflaż opa dla trzydziestu trzech broni, to później jest to z górki, ponieważ ten... Y, czekaj, wejdę sobie jeszcze na uzbrojenie, bo tych kamuflaży y, z pamięci nie znam, jak to się nazywa. Z zagrobu jest bardzo łatwy do zrobienia, więc z tym problemu nie ma. Jeżeli chodzi o mgławicę, to tutaj użyłem triku też na trybie ze wskazówkami. Y, grając na mapie Liberty Falls wykonujesz kroki easter egga do momentu, w którym trzeba przywołać tych elitarnych wrogów. Mm, z tych dwóch miejsc, czyli na cmentarzu jest takie jedno urządzenie, w którym trzeba przywołać, yy, yy, zarówno czy to niszczyciela, czy to wynaturzenie. No i zabijamy tego elitarnego wroga. Czekamy, zabijamy, do koń-, zabijamy tego elitarnego wroga, zabijamy zombie tak, aby przejść do następnej rundy i tak możemy w kółko i w kółko aktywować te, yy, urządzenia O B M. O, to nazywają się urządzenia O B M, które przywołują tych wrogów. Więc, y, te dwa ostatnie kamuflaże są łatwe do zdobycia, a z opalem i z mistycznym ten no troszeczkę to czasu schodzi. Ym, dalej, czy mamy tutaj coś jeszcze z koszarów? Y, zostaną jakieś wizytówki? Nie, więc z wizytówek to jest wszystko. Oznaki mistrzostwa. Yy, z karabinów szturmowych najwięcej użyłem. Użyłem, użyłem, użyłem sobie, zobaczcie, to ja wszystko X M cztery najwięcej używałem, potem chyba będzie mm, Krieg, z tego co wiem, też dużo go używałem. Dalej z P M-ów to tutaj chyba najwięcej będzie Tanto, ponieważ jest to w miarę mocna pukawa. Z R K M-ów, R K M-ów jakoś tak specjalnie dużo nie używam, używam. Karabiny snajperskie to najlepsza snajperka, jaka tutaj jest w tej grze, to według mnie jest, y, A M R Mod cztery, czy tam Barrett pięćdziesiąt kalibra. Ta snajperka ulepszona z Packa-Puncha wymiata. I to na serio wymiata, wymiata. Ogólnie te snajperki w Black Opsie sześć są bardzo dobre w porównaniu z tym, co mieliśmy w Black Opsie Cold War, bo tam snajperki były strasznie słabe. Karabinów wyborowych tam ledwo tam używam i do wykonania Jedynie do wykonywania kamuflaży ich użyłem. Ze strzelb dużo używałem tej strzelby A S G na początku, kiedy była ona w miarę mocna. Natomiast potem każdy przerzucił się właśnie na broń G S czterdzieści pięć w Akimbo, ulepszoną z Packa Puncha, ponieważ ona ma wtedy wybuchową amunicję, kupujesz P H D i jesteś praktycznie nieśmiertelny. No i og-, no i ogólnie ta broń jest bardzo mocna, no bo zobaczcie, sześćdziesiąt jeden tysięcy zabójstw. Najwięcej zabójstw mam właśnie tą bronią, bo tam resztę pistoletów tak jakoś nie używałem. E, Z wyrzutni oraz specjalnych tam wyrzutni, tu jeszcze nie mam odznaki, o kurczę, to to muszę też zrobić. Mm, Wyrzutni jakoś tam mało używam, jedna z tych wyrzutni jest dobra, jedna z tych wyrzutni jest kiepska, tylko nie wiem, która to była. Mi się wydaje, że to H jeden jest mocniejszy od Sigmy. Yy, Broń do walki wręcz, to tutaj chyba najwięcej mam zabójstw. A to klasaki mam więcej zabójstw, jeszcze wiertarki nie zrobiłem. Dalej, killstreaki. Hellstorm Missile jest ok, R B N L też jest w miarę ok, Działko Strażnice też jest w miarę ok, Strzelec Śmigłowca według mnie drugim najlepszym killstreakiem, tu mam dwadzieścia sześć tysięcy zabójstw. Ręczna armata, no tak średnio, taka średnia bym powiedział, no zbyt dużo zombie nie zabijemy i jakoś tej broni dużo nie używam. Dalej mamy zaścig mutujący, tutaj najwięcej używam właśnie grając, y, na wysokich rundach. Y, dwadzieścia osiem tysięcy <laughs> zabójstw mam tutaj. Działko niszczyciela według mnie jest, y, słabe troszeczkę, ale na pewno lepsze niż ręczna armata. No, tylko mamy tutaj trzy naboje i nie zawsze też dużo zabijemy. R C i R C X D według mnie najgorszy killstreak, ponieważ nawet jak on wybuchnie, to w ogóle nie zabijamy zombie, więc najlepiej trzeba stanąć w takim miejscu, gdzie zombie was nie mogą zaatakować, ponieważ co sekundę uwalnia, uwalnia takie jakby, nie wiem, fioletowe pole, w którym zabija zombie. I właśnie to fioletowe pole jest bardzo dobre przeciwko zombiakom, bo jeżeli użyjemy autodestrukcji, to nie zabijemy praktycznie żadnego zombie. Więc porównując te R C X D w porównaniu z Black Ops Cold War, to to jest o wiele gorsza wersja. Z uzbrojeń ofensywnych to tutaj, który mam najwięcej zabójstw? Tego Semtexa mam najwięcej zabójstw. Tak, to nie wiem, na, na przeważnie to chyba używam Semtexa. Yy, reszty nie używam. Czasami używam toporu bojowego, bo on się przydaje, bo tak szybko nie wrzucimy. Jeżeli mamy stamina up, yy, czy to był chyba inny pack? Nie, to był stamina up. Z takim usprawnieniem, usprawnieniem, że jeżeli kogoś trafimy za pomocą właśnie uzbrojenia os-, ofensywnego, to wtedy, yy, nasz bieg staje się przez kilka sekund o wiele szybszy. Yy, wyposażenie taktyczne tutaj chyba najwięcej, najwięcej będę miał zabójstw właśnie z Kazimira. Yy, sobie zobaczmy, no dwa tysiące sześćset zabójstw, tak jak myślałem.
Tutaj zbyt dużo tych nie używam. Wabika też używam bardzo dużo, natomiast potem przerzuciłem się na Kazimira, bo on też robi dobrą robotę. Ulepszenia polowe chyba najwięcej używałem zasłony eterycznej, aczkolwiek tutaj nie wiem. Sobie zobaczmy. Aurę leczniczą używam tysiąc, nie, dziewięćset czterdzieści pięć razy uleczam i zabijam graczy, ale tak dużo tej aury leczniczej nie używałem, tylko po to, aby zdobyć tą diamentową odzna-, odznakę. Mina energetyczna jest w miarę spoko, więc ją polecam. Flara mroku, podobno jest ona bardzo O P właśnie w wysokich rundach. I gdy na przykład y, wykonujemy easter eggi na Terminusie oraz na Citadel, to najlepiej jest mieć rundę pięćdziesiątą piątą, ponieważ wtedy ta flara zadaje najwięcej obrażeń tym bossom. Dużo też, dużo też używam na początku Szalonej Gwardii, gdy jeszcze robiłem kamuflaże do broni. Yy, wtedy grałem sobie na Liberty Falls z włączonym rozwścieczeniem i Szalona Gwardia tam pomagała nawet. Yy, Zasłona eteryczna dużej używam właśnie teraz w wysokich, wysokich rundach, aby móc zabić niszczycieli za pomocą broni palnej. No i burzy Tesli, no zbyt dużo tej burzy Tesli nie używałem. Tak więc tak tutaj właśnie to wygląda, no pozobaczcie, sześćdziesiąt jeden tysięcy broń, yy, sześćdziesiąt jeden tysięcy yy, zabójstw tym właśnie pistoletem. To teraz sobie przejdziemy do statystyk, jeżeli chodzi o kolekcję medali. Yy, jeżeli chodzi o serię, to tak właśnie prezentują się medale i mam właśnie sto dziewięćdziesiąt dwa medali, w którym zabiłem dwieście zombie z rzą-, z rzędu bez otrzymania jakichkolwiek obrażeń i te medale zdobyłem najprzeważniej właśnie używając y, zastrzyka mutującego, no bo inaczej to by było ciężko zdobyć, no bo na przykład gdy używam y, shotguna, to i tak zombie zawsze mnie jakoś tam walą y, swoimi rękami. Wielobójstwa, co to mamy ciekawego z wielobójstw? O kurde, jedenaście tysięcy pogromów? O kurczę. Krwiożerca. Zabito szybko trzydzieści zombie dowolną bronią, to mam tych medali dwa tysiące dwieście czterdzieści sześć. Z walki. Uuu, zabito wynaturzenie zburzającej do połknięcia granatu, więc chyba jest to jedyny medal, którego nie zdobyłem. A tutaj jeszcze mamy jakieś ciekawe medaliki. Fatum, czyli z tym dwugłowym gulem tego nie zrobiłem. No i zabito szybko pięć lub więcej zombie, które zostały spowolnione lub zamrożone. Aha, czyli to jest ten medal nietykalny. No tak prezentują się mniej więcej moje medale. Dobra, jeżeli chodzi o sprzęt, to jeszcze jednego nie mam, a to choć trzeba burzy Tesli użyć. Tutaj nic ciekawego nie ma. Tutaj jeżeli chodzi o killstreaki, tych anihilatorów to mam bardzo dużo w porównaniu do reszty. Jeszcze tutaj mam, mam dużo megalomanii, czyli właśnie zabijając szybko piętnaście zombie po użyciu zastrzyku mutującego, a reszta to tak średnio wygląda. Ja troszeczkę mam też zabójstwo działkiem wystrzałów, mam też dużo zabito pięćdziesiąt zombie nagrodami za serię punktów w jednej rundzie. No, fajny medal tutaj mamy. Ja nigdy nie zwracam uwagi na te medale, tak będąc szczerze.
Znaczy nigdy nie zwracam uwagi tak szczerze na medale. No i teraz y, chyba najważniejsze, czyli rankingi. I sobie pierwsze przejdziemy do kariery. Yy, więc mam trzydzieści osiem milionów sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy esencji zdobytych, esencja na minutę cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem, prawie czterysta trzydzieści gier rozegranych i łączny czas rozrywki to jest sześć dni i trzydzieści trzy minut. Jeżeli chodzi o eliminację, to to się wczyta, mam trzysta siedemdziesiąt jeden tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć, z czego chyba sto tysięcy zdobyłem, ponad sto tysięcy zdobyłem w ostatnim tygodniu eliminacji specjalnych, czyli siedem tysięcy czterysta, osiemset pięćdziesiąt siedem zabójstw elitarnych wrogów oraz tylko pięć eliminacji bossów, czyli chyba pięć razy wykonałem te easter eggi z Terminusa oraz Citadel, bo Liberty Falls, z tego co wiem, to tego nie zalicza. No i najwięcej eliminacji na gry to jest pięć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć, ale coś mi się zdaje, że to jest niepoprawne, no bo skoro mam rundę trzysta trzydzieści jeden, to to powinno być o wiele więcej, więc nie wiem, co tutaj gra kombinuje. Yy, rundy. Czy coś tu pokażę na rundy? No najwyższa runda to oczywiście trzysta trzydzieści jeden. Yy, ukończone rundy prawie dziesięć tysięcy. trzydzieści dwa łącznie eksfiltracji. Wykonałem <laughs> taki śmieszny współczynnik eksfiltracji, to tutaj mam. Najpóźniejszą eksfiltrację zdobyłem przy rundzie sześćdziesiątej pierwszej, ale ten wynik mogę poprawić w każdym momencie prawie. Obrażenia krytyczne tutaj chyba będzie ponad sto tysięcy, będzie tak lekko ponad sto tysięcy. No i mamy dwadzieścia siedem procent zabójstw krytycznych. Eliminacja mocnym uderzeniem to dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące, legendarną bronią osiemdziesiąt cztery, jednym strzałem sto szesnaście tysięcy, więc chyba te zabójstwa prędzej zdobyłem. Ym, czy to snajperkami na, w trybie ze wskazówkami, czy to właśnie pistoletem. A jeżeli chodzi o mapy, to tutaj sobie przejdziemy do Liberty Falls, to mam trzysta czternaście tysięcy zabójstw, czyli tak to mówię, mówiłem, ponad sto tysięcy zabójstw, yy, w tej grze mam. Mm, w tej grze co mam teraz, czyli to rundę, czyli mecz, w którym mam teraz rundę trzysta trzydzieści jeden. dwadzieścia osiem eksfiltracji, najwyższa runda to jest to, no i easter egga wykonałem w dwadzieścia sześć minut pięćdziesiąt pięć sekund solo. Terminus to tutaj będzie chyba mało, no. Tylko dwadzieścia dziewięć tysięcy eliminacji, no i easter egga wykonałem w czterdzieści cztery minuty. Citadel też będzie mało, to już widzę dwadzieścia osiem tysięcy czterysta siedemdziesiąt i easter egga wykonałem w czterdzieści sześć minut trzydzieści jeden sekund. I chyba to będzie tyle, jeżeli chodzi o moje statystyki w tej grze. Tak, chyba to będzie tyle. O, przepraszam, się odbiło troszeczkę. Tak więc w tym odcinku to na tyle. No i zapraszam Was we wtorek, ponieważ odbędzie się wtedy live stream z najnowszej mapy. No i też będą pojawiać się poradniki. Tak więc co, trzymajcie się i do zobaczenia we wtorek.